Dość. Co? Jakby to powiedzieć? Nie.
Ojcze, pierwsze pytanie.
Gdzie papież chciałby przenieść Watykan?
Nie.
Ojcze Święty, ja chodzę do szkoły baletowej. Czy to jest możliwe, żeby tańczyć?
Nie. A można jak najbardziej. Jeszcze nie.
Jak najlepiej się modlić?
Nie. Tak Pan Jezus powiedział.
Czy Ojciec Święty lubi być...
Nie.
Czy Ojciec Święty miał dużo kolegów i, i przyjaciela jak y, w, w dzieciństwie?
Jakby to powiedzieć? Nie. Tak. Nie wiem.
A czy papież lubi gubetów rzuć?
Jak mi dadzą, to nie.
Czy Ojciec Święty się czegoś boi?
Czy się boję? No.
Wielki Turek Ali.
Nie. Tak jak Pan Jezus powiedział. No jak Pan Jezus powiedział? Marysia.
No musimy to w Biblii sprawdzić.
Nie. Poszukajcie. Nie.
Poszukamy. Rzecznik prasowy.
W jakim, w jakim stroju ojciec wys, y, przystąpił do pierwszej komunii świętej?
Co? Nie.
Czy, pa, y, czy Ojciec Święty chciałby zmienić swój herb?
Herb? A co mam zmieniać? Jaki to jest ten herb? Który? A to nie jest herb.
Z kluczem takim, no.
A to jest Marysia.
Czy Ojciec Święty lubi przyrodę?
Nie. Bardzo.
Y, Mój malutki braciszek jest w niebie u Pana Jezusa.
Nie.
Czy jak się modlę do Niego, żeby mi coś pomógł, to czy to jest możliwe, że On mi to pomoże?
Nie. Nie.
A tutaj, wstań tutaj ładnie.
Czy Ojciec Święty łowił rybę? Jeśli tak, to jaką rybę największą złowił na muchę?
Nie. Nie łowiłem, niestety. Może tak kiedyś. Tak kiedyś mi dali dość.